Witam Państwa bardzo serdecznie. No cóż to się dzieje, drodzy Państwo, w tym naszym nieszczęśliwym kraju? No po prostu w to to chyba nie uwierzycie już naprawdę. Nie wiem, czy w to uwierzycie, bo we wszystko można uwierzyć, że tutaj państwo jest rozkradane, prawda, że dzieją się rzeczy straszliwe, rolnictwo zniszczone, zaraz będzie już, bo rolnicy już, słuchajcie, nawet nie mogą sprzedać po dobrej cenie tych, prawda, swoich płodów rolnych. Tak, nie mogą sprzedać, bo się nie opłaca zbierać, słuchajcie, bo w skupie cena jest tak niska, że rolnik jakby miał za-, zapłacić za obsługę, paliwo, zebranie tego wszystkiego, to okazuje się, że zaczyna to za-, rozdawać albo za darmo z tego pola i tam się ludzie zjeżdżali na to pole, prawda? Po dwieście kilogramów tych pomidorów, papryk brali za dwa złote, za złotówkę, żeby dać chociaż temu rolnikowi tam ze stówkę, czy dwie stówy nawet, czy trzy stówy chociażby, żeby go jeszcze przy życiu utrzymać, no to brali tam po kosztach, byleby tylko zabrać, prawda, tutaj. No ale, drodzy Państwo, w związku z tym, że ta, ten program niszczenia polskiego rolnika postępuje, rolnicy się ogłaszali w mediach społecznościowych, mówili, że tam, prawda, można przyjechać sobie na pole, zabrać czy to, czy ziemniaczki, czy sałatę, czy kapustę, czy przeróżne rzeczy, o których tutaj wspominałem. No i drodzy Państwo, na fali tego rozdawnictwa rolniczego doszło do takiej afery, o której wam dzisiaj opowiem, że nie uwierzycie. Słuchajcie, w sobotę jedenastego października mieszkańcy Dąbrowicy na Podkarpaciu przeżyli coś w rodzaju warzywnego cudu, słuchajcie. Na polu przy drodze, tutaj cytuję, tak jak jest w artykule napisane, nieopodal gorzelni pojawiła się góra ziemniaków, słuchajcie. Idziecie drogą, przejeżdżacie samochodem, tam gdzieś góra ziemniaków, sto pięćdziesiąt ton ziemniaków, słuchajcie. W mediach społecznościowych natychmiastowo ruszyła pantoflowa burza. Bierzcie ludzie za darmo ziemniaki, prawda? Bierzcie, bo to na pewno jest za darmo. Rolnik to zebrał z tego pola, wykopał, prawda? Wykopki ziemniaków, no to ciężka robota. Ja nie mówię, że to ręcznie ktoś to robi, no ale trzeba się napracować, przejechać tymi urządzeniami, tam maszynami wszystkimi, prawda? Chyba że ktoś ręcznie wykopuje, no ale sto pięćdziesiąt ton, no to wiadomo, że nie. I słuchajcie, za darmo ziemniaki rolnik zebrał, zawiózł po prostu pod drogę sto pięćdziesiąt ton po prostu ziemniaków, wyrzucił. Ludzie pomyśleli, że to jest rozdawnictwo, bo tu się rozdaje bardzo dużo rzeczy. Nikt nawet nie wpadł na to, żeby ewentualnie zapytać, czyje to są ziemniaki, czy może temu rolnikowi nie dać choć, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, sto złotych, ludzie drodzy. No i ludzie brali, słuchajcie, przyjeżdżali przyczepami, taczkami, siatkami po cebuli, a czasem tylko z nadzieją, że w końcu coś naprawdę jest za darmo, że ktoś sobie weźmie ziemniaczka do domu po prostu, bo jest za darmo ziemniaczek, to pójdziemy, nażremy się, napchamy się ziemniakami, prawda? Ziemniaki, no to wiadomo, że ziemniaki, ziemniaki muszą być, jak najwięcej. Król Pustkowia też bardzo lubi ziemniaczki, a w szczególności takie ogniskowe, wiecie, albo takie pieczonki w tym garnku takim też mam tutaj na ogniu, na takim trójniku sobie stawiam, prawda, z gaździną, to tam ładujemy Prawda, na, na spód jest liście kapusty, ziemniaki, boczek, kiełbaska, no cuda, coś wspaniałego, pysznego. No ale drodzy Państwo, yy, myśleli, że to jest za darmo, oczywiście nikt nie pytał, bo wszyscy wiedzieli, prawda? Yy, no i tak wiedzieli, że yy, sprawę szybko podchwyciły media lokalne. Yy, no i dla mediów komentował tę sprawę sam sołtys wsi, wyobraźcie sobie, który nieświadomy jeszcze skali pomyłki, przypuszczał, że może ktoś po prostu nie wytrzymał tej presji cenowej i oddaje towar ludziom po prostu za darmo, ale nie zostawił żadnej kartki, że to jest za darmo. No jak leżały tam ziemniaki, to wiadomo, że ziemniaki, to my już wiemy, że to ziemniaki za darmo, to bierzemy te ziemniaki. No i drodzy Państwo, problem w tym, że nikt niczego nie rozdawał. Wyobraźcie sobie, nikt niczego tutaj nie rozdawał, no ale ludzie myśleli, że są za darmo ziemniaki. No to jak ktoś przyczepą, słuchajcie, traktorem tam przyjechał i, i ładował te ziemniaki, to w tonach musiał zabierać te ziemniaki, no to muszę powiedzieć, że to chyba szalony rzeczywiście człowiek. Szalony człowiek. Dopiero w poniedziałek trzynastego października, słuchajcie, na miejsce przyjechał Piotr Gryta, współwłaściciel lokalnej gorzelni, który chciał z ziemniaków zrobić po prostu wódę. No widzicie, ta gorzelnia mieści się kilkaset metrów od pola. Nikt nie pomyślał, że być może są to ziemniaki, które mają być wykorzystane do tego, co za niedługo też będzie zakazane. No wiadomo, że ludzie tam sobie lubią pobiesiadować, tak to nazwijmy, prawda? Jak tłumaczy ten Piotr Gryta, to był jego towar, prawda? Legalnie zakupiony od rolników. Czyli ktoś jeszcze legalnie kupuje od rolników. Kupił od rolnika sto pięćdziesiąt ton ziemniaka i jeszcze mu te po prostu <laughs> rozkradli mu te ziemniaki, a on chciał wódę zrobić, słuchajcie. Sześć tirów, w sumie sto pięćdziesiąt ton, które miały trafić do dalszego przerobu. No i nie będzie po prostu tego trunku narodowego Polaków. Mało tego, że nie będzie tego trunku. Będzie ten trunek, bo z ziemniaczka się też robi bimberek, drodzy Państwo. I tutaj na wsi też się robi u mnie bimberek. Są tacy fachowcy, którzy potrafią to zrobić. Słuchajcie, to mają takie technologie porobione, że tam to myślę, że jak Sławosz Uznański by się pojawił gdzieś, to by z tej technologii niewiele w ogóle zrozumiał, bo to jest po prostu wyższa polska myśl techniczna, tak to nazwę. Więc ukradli mu te ziemniaki, on chciał zrobić gorzołę z tego, a oni wzięli, prawda, trochę zjedzą na obiadek będzie, bo za darmo, no to wiadomo, że za darmo, no. E, no tak, drodzy Państwo, w sklepie to dziesięć razy droższe jest niż skup bierze od tego rolnika. No ale wiemy, że w sklepach, w supermarketach to już nie są polskie ziemniaki, polskie warzywa. Tam może pisać, że to polskie, polska malina, polska truskawka, prawda? Tak, tak, Polska, Polska. Jak jest napisane Polska, to znaczy się, że nie Polska. To już możemy przyjąć z założenia, tam może jakiś produkt cudem się tam przedostanie na rynek do jakiegoś marketu, promowane jest zewnętrzne lobby, dlatego skupy oferują tak małą cenę. Tak niską cenę po prostu, że rolnikowi się nie opłaca tego zbierać. Więc, drodzy Państwo, przyjechał ten facet na to pole, no i szlak go po prostu chciał trafić, bo nie było gdzie tego trzymać, tych ziemniaków, to zostawił przy drodze. Okazuje się, że w sobotę mu to wszystko zabrali, w niedzielę dobrali resztę i w poniedziałek już nie było stu pięćdziesięciu ton ziemniaków. No to jest kupa ziemniaków, naprawdę, ludzie drodzy.
To ja nie wiem, słuchajcie, jakby wojna była, to, to chyba już przygotowania do wojny idą, której nie będzie. Ale kiedy się dowiedział, co się stało, już nie było w ogóle czego zbierać. I teraz on prosi wszystkich tutaj, słuchajcie, w mediach społecznościowych, którzy mu wzięli te ziemniaki, żeby mu oddali te ziemniaki. Ludzie drodzy, ktoś przyjechał w ogóle, zabrał mu trzy, cztery przyczepy ziemniaków. Gdzie on to trzyma w ogóle? To mają ludzie, no nie wiem, to trzeba mieć naprawdę budynki gospodarcze pojemne tak, żeby tyle ziemniaków, tam parę ton w ogóle przetrzymywać. W trakcie e, prawda, wizyty tam dziennikarzy przyjechał e, też jeden z lokalnych gospodarzy, w bagażniku miał dwa worki ziemniaków. Przyznał, że wziął je w dobrej wierze, czyli że oddał. Byli tam dziennikarze, rozmawiają z tym facetem z tej gorzelni, prawda, a on podjeżdża tutaj normalnie, oficjalnie z tymi, bo usłyszał, że ten pan prosi, żeby zwrócić te ziemniaki, któreście ukradli, bo ja chcę, ja chcę wódę zrobić, a wy chcecie bimber pędzić, a on by zrobił wódę, jeszcze akcyza by była, prawda, to jeszcze Donaldziu by zarobił trochę grosza, taki uczciwy, widzicie, a tu mu ukradli. I on przyznał, ten facet, który chciał oddać te ziemniaki, przyznał, że wziął te ziemniaki w dobrej wierze. Wszyscy mówili, że za darmo. No to jak za darmo, no to bierzemy, no ludzie, no za darmo. No las też jakby powiedzieli, że za darmo, to za chwilę lasu by nie było, słuchajcie. Nie byłoby lasu, koniec, bo za darmo jest las. Ale on tutaj, wszyscy mówili, że za darmo, jak tłumaczy, on nie dla siebie wziął te dwa worki. To nie dla mnie wziąłem te dwa worki. No absolutnie, ja mam swoje, ze trzy tony. To chyba te trzy tony, co ma tam swoje, to kto ma trzy tony ziemniaka w ogóle? Słuchajcie, trzy tony ziemniaków, no, no muszę przyznać, że jestem zdziwiony. Trzy tony ziemniaka ma swojego tam w domu, jak sam twierdzi i powiedział, i dwa worki przyjechał jeszcze po prostu ukraść z tego pola tam, gdzie zostały te ziemniaki wyłożone, bo ludzie myśleli, że za darmo. Więc on tam przyjechał, prawda, ale on oddaje te dwa worki tych ziemniaków, bo on dla siebie nie wziął tych ziemniaków, bo on pomaga takiemu emerytowi, starszemu dziadkowi, to dla niego wziął te ziemniaki i dodaje, że skoro sprawa się wyjaśniła, to, to on oddaje teraz te ziemniaki. To czekajcie, to ma trzy tony tych ziemniaków tam u siebie, no to będzie jadł te ziemniaki, chyba że ma rodzinę, prawda, stuosobową albo tam jeszcze więcej tam członków rodziny, ale jeśli tam ma trzy tony, to te dwa worki tych ziemniaków to temu emerytowi to mógłby naprawdę z takiej czystości serca dać, po chrześcijańsku. A on jeszcze pojechał, jak twierdzi, na to pole, żeby dwa worki ziemniaków załadować, żeby wesprzeć jakiegoś emeryta starszego, żeby emeryt sobie też pojadł tam, yy, prawda, darmowe ukradzione ziemniaczki. No, mówię wam, słuchajcie, no coś niebywałego. Ten y, pan Gryta nie ma do nikogo pretensji. No jak tam nie ma pretensji do nikogo? No powinien mieć pretensje, powinien jeszcze tablicę tam postawić albo w ogóle tego pastucha elektrycznego, no bo to nie wiadomo, słuchajcie, nie bierzcie tych ziemniaków, bo to nie jest za darmo. Wyście myśleli, że to jest za darmo, bo tam rolnicy dawali prawie za darmo. No rzadko dawali za darmo, bo tam trzeba było zapłacić tam jakąś, jakieś sprawy groszowe, złotowe, dwa złote, trzy złote. To ludzie dawali, to jak dwa złote, to dwa złote, no nikt nie dał setki, prawda, stówki nikt nie dał. No ale Dwa worki to nic, mówi tutaj, że były przypadki, gdzie zabierano całe przyczepy. No ale teraz, drodzy Państwo, jest taka sprawa, że nikt nie zapytał tego faceta, bo to kilkaset metrów, no to gdzieś tam sto, dwieście, trzysta metrów dalej jest ta gorzelnia, tam jest publiczny numer telefonu tego właściciela, wisi na bramie tej gorzelni, on tam działa w tym, w tym miejscu, w tej wsi dwadzieścia pięć lat i wszyscy go znają, czyli wiedzą, że tam dostawy tego ziem-, ziemniaka tam idą w, naprawdę w tonach, no sto pięćdziesiąt ton sobie zamówił tego ziemniaka, więc telefon dzwoni do niego dzisiaj non-stop, prawda? No dzisiaj non stop, bo to ktoś mówi, no to ja może zwrócę te ziemniaki, to może ja w nocy przyjadę, żeby mnie nie było widać, żeby nikt nie zobaczył mojej twarzy, że ja wziąłem, prawda, cztery przyczepy tam, cztery traktory przyjechały z podwójną przyczepą w ogóle, żeby ziemniaków nabrać, bo za darmo. Nikt nie zapytał, drodzy Państwo, ruszyła fala rozdawnictwa. Polacy, jak widać, jeśli chodzi o kwestię rozdawnictwa, to są bardzo łakomi, więc wystarczy im powiedzieć, że dostaną osiemset plus, a zabiorą im przy tej okazji oczywiście tysiąc trzysta czy jeszcze więcej, no ale że jest za darmo, to bierzemy. Zapowiada ten człowiek, ten właściciel tej gorzelni, że on nie szuka skandalu, ale sprawy nie zamierza zostawić. Jeśli ktoś wziął ziemniaki, niech się zgłosi i niech odda. W przeciwnym razie będzie to musiało zostać zgłoszone do prokuratury. To był mój towar, legalny, zapłacony. Tutaj mało co jest legalne, słuchajcie, w tym kraju. To, co się wydarzyło, jest po prostu nie do uwierzenia. I teraz wyobraźcie sobie, sprawa trafia do prokuratury. Tam policja przyjeżdża do tej wsi i pytają, skąd pan ma te ziemniaki? O ludzie drodzy, i te wszystkie inżynierie bimbrownicze zostaną przy okazji odkryte, no cuda się będą działy. Ja myślę, że tak, słuchajcie, skoro facet tam w tej wsi robi gorzołę, no to ludzie we wsi robią po prostu bimber, no nie, nie okłamujmy się, no drodzy państwo, nie ma sensu. No ale cóż, przyjechali, wzięli sto pięćdziesiąt ton, słuchajcie, w sobotę tylko zniknęło z tego pola i dwa worki na razie zwrócili tego ziemniaka, bo jeden uczciwy się tam trafił, który miał w domu trzy tony, ale przyszedł jeszcze dwa worki zabrać na plecach chyba je niósł, słuchajcie, żeby pomóc jakiemuś tam emerytowi. Takie są historie wspaniałe z naszego kraju. Ja mówię, musi się pojawić ktoś taki jak Bareja. To jest po prostu, no musi, no nie ma innego wyjścia. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!